Poniedziałek, dwudziestego czwartego października, Jacek Wiśniewski, witam Państwa. Zaczynamy informacje piotrkowskie. Choć do rozpoczęcia jego budowy jeszcze długa droga, to już wywołuje dyskusję. Chodzi o budowę nowego kościoła pod wezwaniem błogosławionego Jana Pawła drugiego przy ulicy Modrzewskiego. Kuria niebawem nie tylko zakupi działkę pod budowę świątyni, ale i wydzierżawi niewielki teren w okolicy ulicy Polnej, gdzie stanie tymczasowa kaplica.
Pomysł budowy kościoła pod wezwaniem błogosławionego Jana Pawła drugiego to pomysł nie nowy. Kuria od niemal dziesięciu lat prowadziła rozmowę o powstaniu świątyni. W tym roku plan nabrał realnych kształtów. Biskupi wybrali teren przy ulicy Modrzewskiego i dostali w czerwcu od radnych pozwolenie na zakup tej liczącej cztery tysiące metrów kwadratowych działki bez przetargu za niewiele ponad siedemset tysięcy złotych. Wieść o planach kurii obiegła Piotrków i wywołała dyskusję.
W moim wieku, w moim wieku to może dobrze, jak jest bliżej, <laughs> ale młodzi to pewnie wolą, żeby szkoła powstała jakaś. Szkoła, przedszkole. Także trudno powiedzieć.
I nie przeszkadza. Może być.
Wydaje mi się, że w Piotrkowie jest już za dużo kościołów. Taka jest moja opinia.
I ten następny niepotrzebny?
Wydaje mi się, że chyba nie. Nie to, że jestem jakaś antykościelna, tylko po prostu jest ich już za dużo.
Wolałabym, żeby powstało więcej przedszkoli niż kościołów. Takie jest moje zdanie.
Ja mieszkam na Żurlanej, tam na rogu. A tutaj by się przydało tutaj.
Do Serca Jezusowego za daleko.
Tak, i tam też jest kawał drogi. Ja właśnie chodzę do, do mm, Królowej Pokoju, prawda?
Bardzo dobry pomysł. Jednak muszę powiedzieć, że dobry pomysł, z tym, że no ja lubię chodzić, to dla mnie odległości nie grają roli, ale jeżeli są osoby, które na przykład mają trudności, szczególnie z tych dalszych osiedli, no to może by się i przydało.
Jednak zanim będzie można mówić o nowej świątyni, minie trochę czasu. Najpierw nieopodal wybranej przez księży lokalizacji, na tysiąc sześćsetmetrowej działce u zbiegu ulic Polnej i Kostromskiej stanie niewielka tymczasowa kaplica będąca miejscem nabożeństw dla nowo powstałej parafii. O jej dzierżawę już poproszono.
Na mocy dokumentów stosownych podpisanych przez prezydenta miasta trzeciego października takie zarządzenie zostało podpisane i na okres trzech lat kuria tam będzie mogła dzierżawić działkę.
Ponosząc oczywiście koszty dzierżawne, to jest trzy tysiące trzysta złotych rocznie.
Budowa kościoła, jak i kaplicy jest na etapie przygotowań formalno-prawnych. Do końca tego miesiąca ma być sporządzony akt notarialny i sfinalizowany zakup działki. Archidiecezja musi też dokonać erygowania parafii, czyli nominować proboszcza oraz wyznaczyć terytorium, które objęte zostanie jego opieką duszpasterską. W założeniach kościół ma liczyć około siedem tysięcy wiernych, teraz należących do parafii Miłosierdzia Bożego oraz Najświętszego Serca Jezusowego. Kiedy parafia powstanie? Konkretnych terminów jednak nikt nie podaje.
Termin jeszcze nie do określenia, dlatego że bardzo trudno byłoby mi powiedzieć o jakichś datach konkretnych, ponieważ sam ich nie znam. Natomiast myślę, że erygowanie parafii mogłoby się jeszcze dokonać w tym roku. Natomiast no, ze względu na aurę już jesienną, a za chwilę zimową, nie wiem, czy będzie możliwe, abyśmy nawet przygotowali fundamenty pod nową kaplicę, tą tymczasową. A już o budowie kościoła na razie nie wspominam.
Budynek świątyni pod wezwaniem błogosławionego Jana Pawła drugiego w założeniach będzie niewielką budowlą zespoloną z domem parafialnym oraz kancelarią i małą salką metodyczną. Będzie to pierwsza wspólnota w archidiecezji łódzkiej, której patronem jest błogosławiony papież Polak.
W Piotrkowie w miniony weekend odbył się ósmy Ogólnopolski Festiwal Kultury Chrześcijańskiej Nadzieja. Tegoroczny, choć skromniejszy pod względem proponowanych imprez, z pewnością zaspokoił fanów polskiej muzyki, bo gwiazd nie zabrakło, a były nimi Halina Frąckowiak oraz Beata Bednarz.
Choć co roku zmienia się kształt festiwalu, to jego idea jest niezmienna – krzewić w ludziach nadzieję oraz stworzyć wspólnotę poszukujących jej i chcących dzielić się wiarą i radością życia. Tego nie zabrakło podczas piątkowego koncertu inaugurującego festiwal. Na scenie z programem zatytułowanym Zostań aniołem, dedykowanym papieżowi Polakowi, wystąpiła piosenkarka Halina Frąckowiak.
Myślałam, że może, że może skoro ten koncert ma być duchowy, to może te piosenki takie radosne, przebojowe, to może żeby za dużo nie. Potem się okazało, że oczywiście ludzie bardzo, bardzo na to też czekali. Także myślę, że to w ogóle jest chyba najlepsza taka forma koncertu, w którym można zawrzeć bardzo różne nastroje, prawda? To wtedy jest i, nie chcę wypowiadać się za publiczność, ale tak myślę, że nie jest nużące, bo wtedy są dwa zupełnie inne nastroje, inne rodzaje.
Podczas koncertu nie zabrakło piosenek refleksyjnych skłaniających do zadumy, jak i tych dających dawkę nie tylko muzycznej energii, ale i sporą garść wspomnień. Na koncert artystki do Miejskiego Ośrodka Kultury przyszło kilkaset osób.
Super, ja byłam w tamtym roku, dwa lata temu, także jestem zachwycona i bardzo szczęśliwa, że coś takiego w naszym mieście jest po prostu. No.
Wspaniały, wspaniały, bardzo, bardzo mi się podobał. Chyba wszystkim, nie tylko mnie. Bardzo ładny koncert.
Podczas tegorocznego festiwalu, choć skromnego, bo trwającego zaledwie trzy dni, nie zabrakło spotkań artystycznych, jak i wspólnych modlitw.
Te dedykowano wybranemu w tym roku na patrona festiwalu arcybiskupowi Józefowi Życińskiemu.
Postać świętej pamięci księdza arcybiskupa Życińskiego na pewno wymaga upamiętnienia poprzez także kulturę, bo był to człowiek kultury i był to człowiek, który tę nadzieję w nas chciał zakrzewiać.
Podczas tegorocznego festiwalu w sobotni wieczór w sali widowiskowej Miejskiego Ośrodka Kultury z refleksyjnym koncertem wystąpiła Beata Bednarz. Niedzielny finał festiwalu odbył się w Kościele Miłosierdzia Bożego. Tam o muzyczną oprawę zadbał zespół Lumen z Poznania, który zaprezentował program zatytułowany Pop Oratorium Miłosierdzie Boże. Organizatorem tegorocznego Ogólnopolskiego Festiwalu Kultury i Sztuki Chrześcijańskiej była Fundacja Divine Mercy, Miejski Ośrodek Kultury oraz Piotrkowski Magistrat.
Ponad pięćset osób w niedzielne popołudnie przeszło ulicami Piotrkowa, odmawiając różaniec. Ukochaną modlitwę błogosławionego Jana Pawła drugiego zakończono właśnie przed pomnikiem papieża Polaka przy ulicy Słowackiego.
To było świadectwo wiary dedykowane przede wszystkim błogosławionemu Janowi Pawłowi drugiemu. Tak o idei odmawiania różańca podczas procesji ulicami miasta mówią jego organizatorzy z Forum Ruchów Katolickich.
Nie tylko ta inicjatywa, ale również i Droga Krzyżowa ulicami miasta Piotrkowa i ta wyjątkowa procesja do szopki Ojców Bernardynów szóstego stycznia, to właśnie jest znak tej społecznej aktywności wielu naszych mieszkańców działających we wspólnotach różnych parafii.
Część różańca oraz jego tajemnice wierni odmawiali w trakcie trasy wytyczonej starą częścią miasta, od krakowskiego Przedmieścia poprzez rynek Trybunalski po ulicę Słowackiego, gdzie końcową modlitwę odmówiono przy pomniku błogosławionego Jana Pawła drugiego.
Jesteśmy bardzo zadowoleni, bardzo miło było, pomodliliśmy się. No i, i tak jak widać dużo publiczności. <laughs> Swobodniej może, tak, ale no, idzie się w skupieniu, nie idzie się tak, żeby iść.
Wyznanie wiary przede wszystkim.
Modlitwa różańcowa pierwotnie znana była pod nazwą Psałterza Najświętszej Maryi Panny, a kultywowana jest od czasów średniowiecznych. Różaniec był codzienną i umiłowaną modlitwą papieża Jana Pawła drugiego i to jemu ta wspólna niedzielna modlitwa była dedykowana.
Wczesna pora i zaledwie dwa stopnie powyżej zera nie zniechęciły piotrkowian do spędzenia sobotniego przedpołudnia na rowerach. Równo siedemdziesięciu miłośników ekologicznej jazdy na jednośladach wyruszyło wraz z Ośrodkiem Sportu i Rekreacji w ostatnią tegoroczną wycieczkę rowerową. Tym razem półmetek trasy wytyczono w kole.
Start rajdu tym razem wyznaczono przed lasem na piotrkowskich Wierzejach. Chętni, by sobotnie przedpołudnie spędzić na rowerach, zaczęli zbierać się już o godzinie dziewiątej. Nikogo z nich nie przestraszyła poranna pogoda i wcale nie rowerowa temperatura. Raźno pedałując, dodając sobie tak animuszu, grupa siedemdziesięciu osób przejechała w nieco ponad godzinę leśnym duktem piętnaście kilometrów do osady leśnej w Kole.
Znam tą trasę, ale super. Lepsza niż ta poprzednia była na pewno, bezpieczniejsza. Dzieci brudne, ale szczęśliwe.
Za krótka.
Była siła, żeby jeszcze...
Nie, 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 to jest taka rekreacyjna trasa. Dzieci małe mogą sobie przejechać. No dla dorosłych tak około dwadzieścia pięć plus dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt kilometrów, minimum czterdzieści. Takie trasy bywały.
Czyli mogę mniemać, że pan jest już wyczynowcem i dla pana taka trasa to pestka?
Nie. Nie, po prostu, no troszkę za mało.
Na półmetku po wysiłku nikomu nie brakowało dobrego humoru, mimo chłodu czy choćby kłopotów ze sprzętem.
Fajnie.
Nie było przygód podczas drogi?
Były i to dużo.
A co to za przygody?
Rower się zepsuł. No. <laughs> Trzeba było prowadzić prawie przez całą drogę.
No to piesza chyba wycieczka, nie rowerowa.
No, tak pół na pół.
Troszeczkę inaczej bym się ubrał, jeśli chodzi o obuwie. Lekko czuję stopy.
Ale chyba zadowolony.
Tak, właśnie tak.
Ciężka, ale było fajnie.
Dlaczego ciężka?
No, trochę tam było takich różnych wybojów albo pod górkę, ale ogólnie dałam radę.
W osadzie na uczestników rajdu czekała nie tylko ciepła strawa. Zziębnięte kolana czy dłonie można było ogrzać przy ognisku lub rozruszać się w trakcie meczu w piłkę siatkową.
Ci, co zapisali się i dojechali, to już faktycznie najtwardsi rowerzyści, ci, którzy nie odłożyli o tej porze rowerów do piwnic, nie zakonserwowali ich na zimę, tylko trzymali je i czekali na tę okazję, żeby jeszcze pojeździć. Także bardzo fajnie, że z nimi spotkaliśmy się. No to w tym roku już ostatnia impreza, no ale wiosna, lada moment.
Smakowitym gwoździem programu na półmetku rajdu dla wszystkich miłośników jednośladów był pieczony prosiak. Po takiej biesiadzie nikomu nie chciało się szybko wracać do domu.
Nie mieli sobie równych. Piotrkowski zespół Big Kike z Miejskiego Ośrodka Kultury w minioną niedzielę zdobył nagrodę Grand Prix Polski w trzeciej edycji Grand Prix Polski Dance września dwa tysiące jedenaście. Piotrkowscy młodzi tancerze główną wygraną zdobyli za układ taneczny zatytułowany Mumie autorstwa choreografa Tomasza Balcerka. Serdecznie gratulujemy. Po informacjach piotrkowskich zapraszam na magazyn Piotrków Trybunalski Nasze Miasto, Nasze Sprawy. W dzisiejszym wydaniu Informacji Piotrkowskich to wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.
W poniedziałek siedemnastego października w Urzędzie Miasta została podpisana umowa o współpracy między gminą Piotrków a Polską Agencją Informacji i Inwestycji Zagranicznych. Dokument, na mocy którego od teraz prowadzona będzie współpraca między miastem a agencją, ma na celu podjęcie wspólnych działań na rzecz pozyskiwania i obsługi inwestorów. W ten sposób potencjał inwestycyjny miasta zyskał partnera, który będzie promował jego walory wśród biznesmenów krajowych, jak i zagranicznych. Co zyska w zamian miasto?
Fachową pomoc, <laughs> najkrócej mówiąc, a konkretnie no, będziemy służyć raz wsparciem w postaci, tak jak wspomniałam, pomocy w dobrym określeniu, właściwym określeniu sektorów, w których Państwo, że tak powiem, czujecie się najmocniej i inwestorów, jakich chcecie tutaj właśnie ściągnąć. Pomożemy również, znaczy to głównie po stronie Piotr, Piotrkowa leży, ale przygotowanie właściwych terenów pod przyszłe inwestycje i myślę, że tutaj możemy służyć dobrą poradą fachową, bo w naszej bazie danych już bardzo wiele tego typu ofert występuje. I jeśli sobie, że tak powiem, ustalimy główne kierunki działania i dowiemy się, czego Piotrków, najlepsze elementy wybierzemy z tego, mam nadzieję, że to w niedługim czasie zaowocuje sukcesem. Państwo macie bardzo dobre położenie. Jesteście na bardzo dobrym szlaku, niedługo, niedługa droga, którą, która w tej chwili jest w przebudowie, czyli będziecie przy drodze szybkiego ruchu. Położenie z jednej strony Łódź, z drugiej strony Warszawa. To jest bardzo atrakcyjne dla inwestorów i różne, różnej kategorii inwestorów, nie tylko tych inwestorów, tak jak tutaj Pan wspominał, prezydent, z zakresu, prawda, takiego usługowego, kulturalno-usługowego, ale także i produkcyjnego. To jest dopiero początek tej naszej, tak jak Państwu wspomniałam na wstępie, takiej no, inicjatywy jak gdyby pomocy mniejszy, znaczy mniejszym miastom, nie tym wojewódzkim dużym, które sobie już świetnie radzą, ale właśnie tym mniejszym. Także mniej więcej jest sześć na liście, także Piotrków jest w tej czołówce. Śmiałam się, że w pierwszej piątce się zmieścił, <laughs> bo jeszcze niektóre czekają, co prawda jest inicjatywa, ale jeszcze nie podpisaliśmy.
Właściwie jest to usankcjonowanie już dotychczasowej współpracy z P A I Z-em, ale jednocześnie Danie pewnych możliwości bardzo konkretnych, chociażby związanych ze szkoleniami pracowników w zakresie pozyskiwania inwestora. Te szkolenia, przypomnę, są bezpłatne, ale również możliwość brania udziału w misjach inwestycyjnych czy misjach gospodarczych, czy za pośrednictwem pracowników P A I Z-u pozyskiwanie bardzo konkretnych inwestorów. Rozmawialiśmy między innymi na temat wachlarza, taki pełen wachlarz do Agencji Informacji i Inwestycji Zagranicznych dostarczymy, jeśli chodzi o możliwości inwestycyjne w Piotrkowie, ale wspomniałem również o bardzo konkretnych elementach dotyczących chociażby terenu przy ulicy Glinianej jako terenu pod działalność gospodarczą związaną z produkcją czy, czy usługami, ale również tymi związanymi z, z usługami połączonymi z turystyką i taką działalnością kulturalną. Mam tutaj na myśli teren Starego Miasta i Podzamcza.
Muszę powiedzieć, że wachlarz tego, co szukają, jest bardzo duży, bo P A I S jako agencja rozpoczął swoją działalność i ma swoje sukcesy na polu takim mocnym, produkcyjnym. Mam na myśli tutaj takie duże przemysły jak motoryzacyjny, elektroniczny, mechaniczny, ale w tej chwili coraz bardziej wysuwają się te sektory typu B P O, czyli usługi dla biznesu, badania i rozwój bardzo znany jest. A Piotrków, no Piotrków oprócz tej takiej logistyki, którą może zapewnić, bo myślę, że to jest clue, no jako miasto duża, duża, duży potencjał, że tak powiem, ja bym sugerowała usługowo-logistyczne typu dla biznesu, plus te rekreacyjno takie, powiedziałabym, kulturalne.
Teraz Piotrków znajdzie się w bazie agencji, z której korzystają najwięksi pracodawcy. W ten sposób zwiększą się szanse na pozyskanie inwestorów. Zawarcie umowy nie wiąże się dla miasta z kosztami.
Nie będzie kosztować, będą ewentualnie kosztować jakieś udziały, gdyby, gdyby ktoś z pracowników Urzędu Miasta brał udział w misji inwestycyjnej, w misji gospodarczej, to, te, to, to tylko kwestia podróży. Natomiast wszystkie elementy związane z logistyką już zapewnia P A I S, bo do tego ta agencja jest powołana. Chciałbym, żeby to nie skończyło się tylko na podpisaniu ważnego jednak dokumentu, ale przełożyło się już na bardzo wymierne korzyści i efekty w postaci inwestorów zainteresowanych Piotrkowem Trybunalskim. Ale no, nasuwa mi się taka refleksja między innymi po wizycie przedstawiciela Tajwanu w Piotrkowie, który podkreślił, że dlaczego, dlaczego stosunkowo mało jednak inwestycji jest w Polsce. Dlatego, że Polska Za słabo się sprzedaje, za słabo przedstawia swoje walory, w przeciwieństwie do innych krajów Europy Środkowej. Tutaj podał przykłady Słowacji, Czech i Węgier, dlatego też to jest dobra okazja do tego, aby bardzo konkretne miejsca w Polsce, w tym wypadku Piotrków Trybunalski, zaprezentować, w tym przypadku poprzez Agencję Inwestycji Zagranicznych. Myślę, że z taką korzyścią bardzo konkretną, ale to oczywiście przyszłość.
Polska Agencja Informacji i Inwestycji Zagranicznych na swoim koncie ma już sfinalizowane inwestycje. Współpracę dotąd nawiązano z firmami ze Stanów Zjednoczonych, Unii Europejskiej, w tym z biznesmenami z Niemiec, Francji oraz Wielkiej Brytanii, a także z terenów Skandynawii oraz Azji. Spotkania uczniów piotrkowskich szkół z policjantami mają na celu przede wszystkim utrwalić już posiadaną przez maluchy wiedzę. Tematyka bezpiecznych zachowań podczas drogi do i ze szkoły, jak się okazuje, nie ma przed pierwszoklasistami tajemnic. Zadawane przez policjanta pytania nie są wcale dla nich trudne. Każdy z maluchów wie, jak bezpiecznie przejść przez jezdnię.
Popatrzeć w, pra- w lewo, w prawo i znowu w lewo.
I kiedy możemy iść?
Jak nic nie jedzie. Trzeba się rozejrzeć w lewo, w prawo, w lewo, w prawo i w lewo.
I kiedy można przejść?
Kiedy jest zielony i nic nie jedzie.
Wydział Ruchu Drogowego Piotrkowskiej Komendy w szkołach przeprowadza między innymi pogadanki w ramach drugiej edycji społecznej kampanii Bezpieczna droga z radarami SpongeBoba. Podobne akcje organizowane są we współpracy z jedną z sieci stacji paliw. Podczas takich spotkań dzieci oglądają film, podczas którego wybierają prawidłowe zachowania głównego bohatera. Pytania dotyczą nie tylko poruszania się w okolicach dróg czy przechodzenia przez pasy, ale i zasad bezpieczeństwa w trakcie jazdy rowerem czy w samochodzie. Wszystko po to, by na piotrkowskich drogach było bezpiecznie.
Niestety małe dzieci nie mają takiej koncentracji uwagi i, i są niestety małe i mają mały zakres widoczności, co utrudnia im poruszanie się po drodze. Każ-, każda taka lekcja, myślę, że pogłębia ich wiedzę i, i, ten, i uczy ich, jak bezpiecznie zachowywać się na drodze.
Podczas akcji profilaktycznych najmłodsze dzieci do nauki o bezpieczeństwie w ruchu drogowym zachęcane są w formie zabaw plastycznych. Podczas nich dzieci prawidłowe zachowania na drodze w okolicach szkół pokazują na kolorowych obrazkach.